Samsung Galaxy Note dziesięć jeden to najnowsze urządzenie koreańskiego producenta. Wyposażone zostało w rysik i to tak naprawdę to akcesorium jest najważniejsze w tym modelu. Jest to stylus zupełnie inny niż mamy do czynienia z, wraz z Galaxy Note'em pięciocalowym. Wygląda jak długopis, ale nim nie jest. Oferuje te same możliwości co w przypadku młodszego brata, młodszego, <laughs> starszego brata, ale mniejszego. Można, wejdźmy w jakiś wpis. Wystarczy przytrzymać dłużej ten przycisk i przesunąć w lewo, by wrócić do poprzedniej strony. W dół przejechać i pokazują się opcje. Dwukrotne kliknięcie powoduje pojawienie się notatki, ale o właśnie, <coughs> z niewielkim opóźnieniem. I jeszcze długie przytrzymanie tego przycisku na rysiku powoduje zrobienie screenshota, po którym oczywiście także można pisać. Widoczne jest małe opóźnienie. Są to te same, dokładnie te same opcje, które oferuje Galaxy Note pięciocalowy. Z tym, że tu już nie ma błędu systemowego, z którym mieliśmy do czynienia w mniejszym modelu, bo było anuluj, anuluj, tu już jest OK, więc nie ma żadnego problemu. Coś o samym tablecie. Dostępny jest w dwóch wersjach kolorystycznych, białej, bardzo elegancka, bardzo mi się podoba, i standardowej czarnej. Na przodzie widzimy stereo głośniki po lewej stronie i po prawej na tej samej wysokości, a także kamerkę do wideo połączeń. Zarówno lewy bok tabletu, jak i prawy jest pusty. Na dole widzimy złącze do ładowania tabletu. Natomiast u góry włącznik służący także do usypiania, regulacja głośności, slot kart micro S D, jack trzy i pół milimetra oraz slot kart SIM. Tu warto wspomnieć, że będą dostępne dwa warianty, czyli z trzy G i bez. I jeszcze ciekawostka odnośnie slotu microSD. Tablet będzie dostępny w trzech wersjach pojemnościowych, czyli szesnaście, trzydzieści dwa i sześćdziesiąt cztery giga. I jak nie trudno obliczyć, jeżeli wsadzimy do tabletu kartę o pojemności trzydzieści dwa giga, razem będziemy mieć ponad dziewięćdziesiąt giga. To robi wrażenie. Tablet działa pod kontrolą, zaraz Wam pokażę, jeżeli się włączy. Tablet działa pod kontrolą Androida Ice Cream Sandwich, czyli cztery zero trzy w tym przypadku. I ogólnie robi bardzo dobre wrażenie.
Jest szybki, płynnie przewija strony. Akcelerometr również działa bez zarzutu. Jeśli macie jakieś pytania, dajcie znać. Na pewno jeszcze wrócimy na stoisko Samsunga, żeby bliżej się przyjrzeć temu modelowi.